dwudziestego drugiego stycznia obchodzimy sto pięćdziesiątą ósmą rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego. W tym roku największym wyzwaniem było dostosowanie się do reżimu sanitarnego wprowadzonego na terenie Polski. Postanowiliśmy zorganizować rajd. Rajd podzielony był oczywiście na grupy pięcioosobowe. Pierwsza grupa miała za zadanie posprzątać mogiłę z, z liści, z gałęzi, ze starych zniczy. Druga grupa miała ubrać krzyż i najbliższe otoczenie w wstęgi biało-czerwone. Dlaczego wybraliśmy tą mogiłę w lesie? Otóż yy, z bitwy pod Grochowiskami, czyli tej bitwy, która rozegrała się najbliżej tej Pińczowa, yy, zachowały się dwie mogiły yy, kryjące szczątki powstańców. Jedna z nich znajduje się w samych Grochowiskach, w samej miejscowości. Tam odbywają się obchody yy, związane z samą bitwą yy, pod Grochowiskami osiemnastego marca. Natomiast yy, ta mogiła leśna jest mniej znana. Do tej pory dbali do, o nią tylko leśnicy. W związku z tym postanowiliśmy im pomóc i w tym roku dołożyć jakąś cegiełkę z naszej strony. Mogiła powstańców w lesie obok Grochowisk jest bardzo skromna. Składa się tylko z krzyża drewnianego, wielokrotnie przestawianego już przez leśników. Kryje w sobie około, szczątki około dwudziestu, pięćdziesięciu, są różne przekazy. Niestety tu nie, nie jesteśmy w stanie określić dokładnej liczby pochowanych tam powstańców. Tym bardziej, że z relacji ustnych wiemy, że obok tej mogiły znajdowało się wiele pojedynczych jeszcze mogił, które z czasem uległy zatarciu. Wszyscy mówili o dwóch mogiłach powstańczych pod Grochowiskami, jednak zawsze na pierwszy plan wysuwa się mogiła powstańców w Grochowiskach, gdzie są główne uroczystości związane z samą bitwą. Natomiast my tą mogiłę leśną zauważyliśmy, prowadząc, zabezpieczając w sumie rajd pieszy z Pińczowa na Grochowiska i postanowiliśmy, że zaczniemy się nią opiekować. Dlatego to, co powiedziałem przy wsparciu Nadleśnictwa Muzeum Regionalnego w Pińczowie, wykonaliśmy tam sporo pracy, czyszcząc, doprowadzając ją do stanu, który możemy zobaczyć w chwili obecnej. Mogiła leśna obok Grochowisk jest również ważna, jak i mogiła znajdująca się w samej miejscowości. Dlatego my bardzo cieszymy się, że sprzątając tą mogiłę, oznaczając ją, że widać ją z daleka, mogliśmy ją przywrócić społeczeństwu do pamięci.
Tym bardziej, że dwa lata temu jeszcze większość ludzi wiedziała, że mogiła istnieje, natomiast nikt nie mógł trafić do niej. Była zarośnięta, nie widać jej było z krzaków. Teraz znajduje się ona przy głównej drodze pożarowej numer pięć, także jest to trasa często uczęszczana przez turystów. Widać mogiłę z daleka, ponieważ jest ubrana w bia- w biało-czerwone szarfy. Mogiła ta jest bardzo takim ważnym miejscem na naszych, na naszej mapie historycznych takich punktów i przez to, że została oznakowana, wyczyszczona, teraz bez problemu każdy, kto będzie chciał, może podejść pod, pod mogiłę, złożyć tam kwiaty, znicze. W Muzeum Regionalnym w Pińczowie znajduje się kilka zabytków związanych zarówno z samym powstaniem, jak i z bitwą, z bitwą pod Grochowiskami. Niestety jest ich niewiele, tu nie ma co ukrywać, że w okresie już międzywojennym y, pamiątki z okresu powstania styczniowego stały się takim cennym przedmiotem, który każdy patriota chciałby mieć w domu. Niestety dołączyli, dołożyli się do tego też detektoryści, którzy przeszukali już kilkakrotnie pole bitwy, w związku z czym, no, jeśli chodzi o zabytki związane z samą bitwą pod Grochowiskami, na chwilę obecną jest bardzo ciężko pozyskać takie. W muzeum mamy trzy numery inwentarzowe. No są, może powiedzieć, można powiedzieć, że bardzo skromne zabytki, ale dla nas przedstawiają bardzo ważną, bardzo dużą wartość historyczną. Pierwsze z nich są trzy pociski typu Mine znalezione na pobojowisku pod Grochowiskami. Ten typ pocisku został wymyślony we Francji przez Etienne'a Mine około połowy dziewiętnastego wieku. Bardzo popularne podczas bitwy krymskiej, podczas wojny secesyjnej. Bardzo nietypowe pociski, bardzo różniące się od do, spotykanych kul ołowianych z tego okresu, gdyż ładowane były od przodu i kaliber tej, tego pocisku jest nieco mniejszy od kalibru lufy, przez co ułatwione było ładowanie takiego karabinu, a przez co zwiększała się również szybkostrzelność. Przez to, że lufy tych karabinów były gwintowane, nadając obrotowy ruch temu pocisku, zwiększała się donośność strzału, jak i również celność. Celność obliczona jest mniej więcej na trzysta siedemdziesiąt metrów w porównaniu na przykład do pistoletów gładkolufowych. Donośność takiego pocisku na przykład wynosi około trzydziestu do pięćdziesięciu metrów. Także można powiedzieć śmiało, że te pociski bardzo zrewolucjonizowały karabiny, taktykę wojenną w połowie dziewiętnastego wieku. Kolejnym zabytkiem Jest grot włóczni, piki, znaleziony przez grzybiarzy obok miejscowości Grochowiska w wykrocie po przewróconym drzewie. Oczywiście nie możemy na sto procent powiedzieć, czy ten grot był używany w samej bitwie, ale wiemy na sto procent, że tego typu groty były używane właśnie przez powstańców. Nie ma co ukrywać, że powstańcy byli słabo uzbrojeni. Na kilka tysięcy powstańców przypadało kilkaset sztuk broni palnej, a reszta stanowiła broń biała, broń drzewcowa. I ob-, ob-, obok kos właśnie te piki, te włócznie były, można powiedzieć, taką bronią najtańszą, którą mógł wykonać praktycznie każdy kowal w swojej kuźni. Trzecim zabytkiem jest krucyfiks. Jest on datowany na połowę dziewiętnastego wieku. Krucyfiks, można powiedzieć, bardzo skromny, ponieważ w większości wykonany jest z drzewa. Metalowe części to jest tylko krzyż, wizerunek ukrzyżowanego Chrystusa oraz ażurowe wykończenia krzyża. Ale bardzo ważnym elementem jest tutaj w środkowej części podstawy aplikacja srebrna przedstawiająca kotwicę, krzyż i serce. Czyli, to są aplik-, czyli jest to aplikacja związana z żałobą narodową, która była ogłoszona w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku po krwawym stłumieniu demonstracji w Warszawie i trwała do tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku, czyli do czasu, kiedy car ogłosił amnestię. Tego typu zabytki, jako muzeolog, muzeolog przyznaję się, że widziałem pięć sztuk tego typu zabytków i do tej pory przynajmniej cztery sztuki na sto procent pochodziły z dworów, czyli z-, znajdowały się one w takich rodzinach bogatych i tam właśnie, tam właśnie ten patriotyzm przetrwał najdłużej.